No to witam serdecznie kolejny raz na kanale Gachol Team, z tej strony Rafał. Wybieramy się właśnie z moją najstarszą pociechą do kościoła. Niestety nie chcę być w kadrze, bo co w szkole powiedzą, będą się śmiali. <laughs> Skąd ja to znam? W pracy się ze mnie śmieją i jakoś żyję, a szczególnie rodzice. <laughs> Dobra, yy, plan na dzisiaj jest taki. Po kościele jedziemy do kolegi, po kamerę, obiecał coś fajnego, więc jakość filmów powinna się polepszyć. Potem szybki obiadek, kawusia i ruszamy w teren. Jaki to będzie teren? Nie wiem. Na tą chwilę nie mogę powiedzieć, nie wiem, gdzie pojedziemy. Więc hej. <laughs> No to hej, witamy ponownie.
Cześć.
Dotarliśmy na miejsce, na nasze pozwolenia. Ech, tak to wygląda. Tutaj było wczorajsze pole. Jest potoczek. A teraz kopiemy z drugiej strony. Też jest jakiś hektar pola. Może dwa. To zapraszamy. No cześć, mamy pierwszą monetkę. Zobaczcie. Co to jest? Ja pierdzielę, ale ładna. To jest chyba... Cholercia. Sekundka, sekundka. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty piąty. To jest chyba... Już sekunda. Popatrzcie sami. To są chyba dwa halerze austro-węgierskie. Do następnego, hej. Sorki za poprzednią monetę. Tam była pomyłka. E, tam to było dwa filery, a teraz mamy dwa halerze. tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Do następnego, hej. I mamy łuskę. Nie wiem, czy dobrze widzicie, tysiąc dziewięćset piętnasty rok. Pierwsza wojna światowa. Kawałek łuski. A tu mamy coś takiego. Jest to ołów. Nie mam pojęcia, co to jest. Jak ktoś wie, to proszę napiszcie w komentarzu. Ja nie mam zielonego pojęcia. I patrzcie, co wyszło. Kurczę, i znowu się wiatr zrobił. No dobra, naparstek. Pięknie zdobiony. Trochę spłaszczony. Ale jest drugi w moim życiu.
Zobaczcie, Patrycja woła srebro, ale to już by były jakieś jaja. Nie wierzę w to. W ciula lecisz. Ja pierdzielę. Ja. Krajcar. Ja pierdzielę. Sekundka, bo ja jestem sam w szoku. Krajcar na bank. Sekundka, to jest chyba piątka. Sekundka, sekundka, sekundka. Ja pierdzielę, dziesięć krajcarów.
Kto je mistrz?
tysiąc osiemset siedemdziesiąty pierwszy chyba. Wiesz, jak jeszcze wyostrzę. No brak słów, po prostu brak słów. I mamy piątkę P R L. W domu odczytam rocznik. Pozdrowię na podsumowaniu. Zaczekajcie do końca odcinka. Yy, będzie taki mały bonusik. No i teraz padła dwójeczka P R L. Straszne zajechanie, z rocznika nie odczytamy na tą chwilę.
Zobaczcie, nawet takie skarby można wykopać. Piękna klameczka. Pozdrawiam. Tym razem wyszło piękne łuseczko. Już ociągamy. Nic nie widać.
No to witam serdecznie na podsumowaniu dzisiejszych zmagań. Zaczynamy od przepięknego naparstka. Ładne wzorki. To mnie ciekawi. To napiszcie w komentarzu, jak ktoś wie, co to może być. Nie wiem. Tu taka dwudziestogroszówka z P R L-u zjedzona. Tu mamy, to były halerze. Dwójeczka halerzy też zjedzona, ale tu jest przepiękne dwa filery. Przepiękne. Jeszcze obrócę z drugiej strony. osiemset. Niech wyostrzy dziewięćdziesiąty piąty. Dobrze widzę, tak. pięć złotych P R L. I tu jest ciekawa moneta, której nie mam. Są to dwa forinty węgierskie, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. Myślałem, że to jest dwa złote P R L, ale jednak nie. I tutaj jest... Nie wiem, co to jest. Czy to jest jakiś stop, czy to jest kamień magnetyczny, czy to jest meteoryt. Meteoryt chyba nie, bo magnes neodymowy tego nie przyciąga, ale widać w tym opiłki żelaza. No i strzał dnia. Kolejne srebro Patrycji. Jest to dziesięć krajcarów.
osiemset siedemdziesiąty. Nie widzę dokładnie, czy to jest pierwszy, czy siódmy. Dobra, a teraz zapraszam na mały bonusik na koniec filmu. Hej.
Gachol Team, o, no Gachol Team, są, są naszy tam cieszyniaki, zaczynają kręcić filmy, także jak ktoś nie był, zapraszam na Gachol Team, zapraszam na Gachol Team, możecie zobaczyć super pozytywne małżeństwo, super naprawdę też poznaliśmy się na żywo i petarda, lubię, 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 uwielbiam, no to też była radość. Dwa razy, nie? Dwa razy się spotkaliśmy, raz byli we Władku na zlot, przyjechali, a babuś, to jest wszystko tam opisane na, na tej, na tej, tej, na Facebooku, na Kacper Stój licytację, także tam, tam wszystkie informacje y, się dowiesz. No, a z Gachol Team, już będę tak was nazywał, Gachol Team, mieliśmy okazję poznać się we Władku, no i jak jechaliśmy do Nasutowa na, <laughs> na kurczę, yy, na trasie, na trasie też żeśmy się spotkali drugi raz, radość była, stacja od razu była zaliczona, <laughs> także <laughs> czarne kciuki są wszędzie. Czy czarnego kciuka sobie machnę?